Dzień dobry, cześć, okazję tygodnia w Biedronce i też wam tylko powiem na początku, że 28 stycznia jest niedziela handlowa, więc można szaleć. I tak, jedziemy. Co tutaj się dzieje od poniedziałku? Maszynka do strzyżenia lub trymer damski lub męski, słuchajcie, za 40 zł. Więc można sobie, wiecie, zaszaleć. Ja to kupuję. Będę testował, jak to działa, bo mam z Philipsa i średnio. Co dalej? Akcesoria pielęgnacyjne dla mężczyzn. Kosztuje, słuchajcie, od dychy taki zestaw. No i tutaj macie czy nożeczki, czy grzebień. Cały taki pakiet dla facetów. No ale jedziemy dalej. Lokówka, suszarka lub lusterko za 40 zł. Patrzcie, tutaj z takimi LEDami nawet jest lusterko. No i coś tu stronę zabrało. Okej, jeszcze raz, słuchajcie. I jedziemy dalej. Zobaczcie, żelazko parowe Hofen za 50 zł. Wycieraczka 50, bardzo duża, to jest 150 na 80. Dywanik łazienkowy 25 zł. Z kolei waga łazienkowa 40 zł. Taki regał może komuś się przyda do łazienki. Co tutaj dalej mamy? Storczyk za 35 zł. Czy osłonka na doniczkę. A tu jeszcze są meble, słuchajcie, za 80 zł z drewna bambusowego. Zobaczcie. Taca dekoracyjna 25 zł i akcesoria łazienkowe od 15 zł. Zobaczcie. Można sobie wykończyć. No i co? Jedziemy dalej. Co tutaj się dzieje? To tak, mamy nawet ręczniki, zobaczcie, ale to już jest 30 zł. Zestaw dywaników 40 zł i lampki, zobaczcie. Trójpak za 13 zł, a tutaj takie sterowane, inteligentne. Też są żarówki, jak ktoś lubi. No ale już was nie zanudzam, idziemy dalej. Odkurzacz bezworkowy 229 zł. Akcesoria do usuwania sierści i czyszczenia za dychę macie. Tutaj patrzcie, szufelka ze szczotką 15, a akcesoria do czyszczenia 25 zł. Czy to jest szczotka gumowa, czy szczotka do usuwania, wiecie, sierści. Książki was nie interesują i tu zobaczmy, co tu jest napisane, jakiś rabat. Oferta dostępna w wybranych sklepach od 22 do 24. Warsztat, auto, sport, ETV, AGD.
Artykuły piśmienne, akcesoria dla zwierząt. Minus 30% każdy przy zakupie dwóch produktów. Oprócz Lego, papieru Xero i odzież sportowej. Limit dzienny max 6 produktów na kartę Moja Biedronka. I jedziemy, co tutaj dla dzieci. To tylko wam pokażę, nie będę się rozdrabniał, no bo wiem, że wielkiego zawsze zainteresowania tymi artykułami dla dzieci u was na kanale nie ma. I proszę was, jeśli możecie, lajkujcie ten filmik, bo to dużo dla mnie znaczy, żeby robić nowe. Dobrze, jedziemy dalej. Już was tutaj nie zanudzam. Patrzcie. 25 zł. Koszulka lub leginsy termiczne damskie lub męskie. Więc jeśli chcecie, żeby było ciepło, to sobie kupcie. I kapcie damskie 25 zł para. A po prawej stronie mamy piżama damska 35 zł komplet. Bokserki męskie wychodzą po 17,50, czy skarpety damskie lub męskie 6 zł za parę w trójpaku. I tutaj z takich ubrań jeszcze macie t-shirt czy bluzę. Zobaczcie. A tu co? 15 zł talerze. To w sumie mamy różne trzy do wyboru modele. I tutaj akcesoria kuchenne widzę za 30 zł. Dalej, sprzątanie 50 zł, mop obrotowy z wiadrem. A taki mop płaski ze spryskiwaczem, no to 40 zł, zobaczcie. Tutaj do łazienki słuchawka lub wąż prysznicowy za dwie dychy. Tutaj różne pojemniki, organizery za 20 zł.
Subskrybuj i poznaj inne skuteczne porady.
I akcesoria do samochodu to też pozwólcie, że wam tylko szybko to tak pokażę, żeby wiedzieć, co po prostu jest.
Co sądzisz o filmiku? Proszę zostaw komentarz i łapkę w górę, jeśli się podobało.
I tutaj już Biedronka Home, no więc to tylko przez internet można zamówić i tyle. Dziękuję wam za uwagę, życzę miłego wieczoru, jesteśmy w kontakcie i spróbujcie tutaj jeszcze zobaczyć nową gazetkę, którą wam zamieściłem i ofertę do domu, po prostu pojedyncze już artykuły, bo myślę, że lepiej posegregowałem tutaj. Dzięki, do następnego jeszcze raz.